Cześć, z tej strony Anubis, piątek dwudziestego ósmego listopada. Zaczynamy tradycyjnie od CryptoBubbles. Jak widzimy, bardzo ładnie zielono wszystko na tygodniówce. Flare dwadzieścia dwa przecinek osiem, S P X sześćdziesiąt procent, Rain sto siedem, Kaspa prawie sześćdziesiąt dwa procent. Także rynek nabiera znowu Hopium po ostatnich spadkach. Na CoinMarketCap widzimy market cap na poziomie trzy przecinek piętnaście tryliona, Fear and Greed na poziomie dwadzieścia, czyli wciąż mamy Fear, Altcoin Season na poziomie dwadzieścia jeden, R S I pięćdziesiąt sześć, czyli jesteśmy blisko overbought, ale jeszcze, jeszcze troszkę. Jeśli chodzi o ostatnie siedem dni, tak jak mówiłem, S P X, Kaspa, Quant, World Liberty Finance, Monero i Flare na szóstym miejscu, także brawo. A najgorzej radzi sobie Memecore, Starknet, Zcash, Aptos, Dash i Celestia. Przechodząc na wykresy, widzimy Bitcoin na poziomie dziewięćdziesiąt dwa dwieście. Wczoraj był dzień, gdzie Ameryka nie pracowała, bo był ten Thanksgiving Day, także mieli przerwę. Dzisiaj chyba też rynki są krócej otwarte, chyba do dziewiętnastej naszego czasu, jeśli dobrze pamiętam. Także też może być, e, różnie, natomiast dzisiaj bardzo dużo opcji na Ethereum i Bitcoina wygasa, więc może być później jakaś tam zmienność. Total tu nam pokazuje trzy przecinek jeden, czyli podobnie. Dominację Bitcoina mamy pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia osiem. I zobaczmy jeszcze Flare. Flare półtora centa z kawałkiem widzimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć świec z rzędu na dniówce wzrostowych. Natomiast R S I nie wygląda zbyt dobrze. No zobaczmy, mam nadzieję, że utrzyma się ten trend, ale zobaczymy. Oczywiście, żeby tutaj o czymkolwiek mówić, to musimy przejść przez poziom jeden sześć pięć mniej więcej, może nawet jeden siedem. Tu jest ta strefa, gdzie się odbijaliśmy wcześniej, także tu też mieliśmy, widzicie, taki wzrościk i później jebut. Także zobaczymy. I Songbird miał jakąś tam jedną świeczkę wzrostową i znowu tutaj znowu ma ciężary, niecałe trzy dziesiąte centa. Także jest ciężko. Na Centaurze widzimy T V L całego, wszystkich protokołów jest trzysta cztery miliony. No ale myślę, że to się zmieni wkrótce na dużo wyższe wartości, ale o tym później. Przechodząc na DeFi, widzimy podobne wartości jak w poprzednich tygodniach, czyli najwięcej płaci Tether do zwrapowanego Flare na Enosysie, U S D C zwrapowane Flare też jest nieźle, trzysta procent. Nasze jeszcze pary Stably, SparkDex, Tether do U S D X dwadzieścia jeden procent, na SparkDexie U S D T do U S D C dwadzieścia trzy procent. I jeśli chodzi o lendingowe protokoły, no to tu widzimy Ethereum jest pięć przecinek sześć, U S D T jedenaście procent.
U S D C pięć procent z kawałkiem. Jeśli chodzi o sentyment, no to rynek też, tak jak widzimy tutaj na E T F-ach, troszeczkę znowu ma wiarę. Część sprzedaje, część kupuje, ale generalnie ostatnie dni dosyć pozytywne. Na Ethereum wygląda sytuacja jeszcze lepiej. Wszyscy kupują prawie, prawie nikt nie sprzedaje i jest super. Także przejdźmy już do wiadomości. Wiadomości zaczniemy od takiej ciekawostki. Tu widzicie zdjęcie Hossa z Community Flare, czyli tak wygląda kolega John z Community Flare. Informacja zupełnie do niczego niepotrzebna, niemniej jednak jako ciekawostkę zostawiam, żebyście widzieli, jaka twarz stoi za tym kontem. Tutaj mamy informację od Flare, która mówi o tym, że już ponad sto tysięcy użytkowników skorzystało z tej promocji na Revolucie, gdzie można nauczyć się czegoś o Flare, ale można też parę Flare dostać. Także całkiem fajna adopcja. Ciekawe, ile z tych osób z nami zostanie. Myślę, że niewiele. Niemniej jednak dobrze, że takie coś jest. Flare Devs poinformowało o tym, kto wygrał ostatnie Flare Bounty na E T H Global w Buenos Aires. I tu widzimy pierwsze, drugie, trzecie miejsce, czyli tu pierwsze miejsce Goldit Money. Można pożyczać na bazie swojej track record w Polymarket. No i credit score też ciekawa rzecz. Myślę, że całkiem interesujące, e, takie budowanie swojego zaufania poprzez swój performance po prostu, więc czekam, aż te wszystkie projekty, one rzeczywiście rozwiną skrzydła, chociaż żeby część się pojawiła już tak pełną piersią. Nie mam pojęcia, ile to miałoby trwać, no ale mam nadzieję, że to w którymś momencie rzeczywiście zaistnieje, bo projektów jest dużo, a, a nie widzimy ich za bardzo. Drugie miejsce Omnilotto, czyli tutaj loteria na bazie X R P. To jest taka gamifikacja, czyli taka gra połączona z y, rywalizacją. To też ciekawa, ciekawa, interesująca rzecz. I trzecie F-Yield, Cross-Chain Yield Router, czyli taki tracker, który pozwala Wam między łańcuchami śledzić, gdzie można ten yield znaleźć. I tutaj właśnie jest to połączone z Aave, z Curve, no i oczywiście to F X R P. Poza tym bonusowo Automatic Market Maker dla zmiennych commodities, gierka jakaś. Także no ciekawe, tutaj w GitHubie można sobie poczytać, jak ktoś jest zainteresowany, także tutaj na stronie FlareDevs. Lubię bardzo Quantica właśnie za to, że te jego posty są takie niejednoznaczne i ciężko powiedzieć, co one oznaczają. Tutaj widzimy, że do końca roku są przynajmniej trzy kluczowe daty, które są istotne dla Flare. Jedna z nich to jest trzeciego grudnia, czyli pozostają jeszcze dwie. trzeciego grudnia to oczywiście start Firelight i stakingu. Może jeszcze coś ciekawego w tym roku się wydarzy, oczywiście czekamy na to. Zobaczymy. Flare przygotowało taki guide, w jaki sposób głosować, bo głosowanie tuż za rogiem, także za chwilę będziemy mogli zagłosować. I tutaj jest taki filmik, sześć minut. Myślę, że też dobra rzecz, jak to zrobić. Zostawię w opisie, ale myślę, że większość z, na-, z nas wie, jak to zrobić. Tutaj post od Hugo, który pisze tak. Flare pojawiło się na rynku w okresie bessy.
Zrealizowało, dowiozło. Flare pojawiło się na rynku w okresie hossy. Awansowaliśmy z market capem w ich rankingu, zrealizowaliśmy, dowieźliśmy. Rzucajcie w nas tym, czym chcecie. Będziemy realizować, dowozić i piąć się w górę. Myślę, że to taki fajny post na pokrzepienie serc i myślę, że tego typu komunikacja też jest potrzebna, także też Wam tutaj podrzucam ten temat. Warto czasami po prostu coś takiego powiedzieć, co sprawi, że człowiek się uśmiechnie i pomyśli, że będzie dobrze. Tu ostatnio dzieliłem się takim spojrzeniem, że być może start Firelight jest odłożony, aż będzie lepszy sentyment na rynku, no ale tu Sara inaczej do tematu podchodzi. Mówi o tym, że odpalenie protokołów, kiedy sytuacja na rynku nie jest najlepsza, bardzo dużo mówi o sieci i o użytkownikach. Produkty są odpalane nie wtedy, kiedy jest dobry czas, ale wtedy, kiedy są gotowe i jest sygnał. Sygnał rośnie i produkt pasuje do rynku. No oczywiście, że pasuje, bo jeśli, o czym już mówiłem, ten yield dla X R P się pojawi, no to będzie to dosyć istotna rzecz i jak najbardziej y, będzie tym zainteresowanie. No i tu ostatnie zdanie też jest kluczowe. Budowanie fortu na burzę śnieżną jest sposobem, żeby ją przetrwać. No i oczywiście tym fortem dla nas jest Flare i to, co buduje. Już pierwszego grudnia mamy kolejny space ekosystemu Flare i tutaj było pytanie na temat aplikacji, i które chcielibyście zadać dwudziestego trzeciego, czyli tydzień temu mniej więcej, i będą na nie odpowiedzi. Jestem ciekaw, czy coś ciekawego się dowiemy, ale no jak zwykle zapraszam oczywiście do odsłuchania. Ignite Market poinformowało, że przenosi się już na swoją docelową stronę, czyli ignite market kropka x y z. Także też sobie możecie to wrzucić w zakładki. Dobrze wiedzieć i dobrze mieć linka gdzieś zapisanego. W ogóle taka higiena pracy na krypto jest dla mnie bardzo istotna i też polecam robić coś takiego, żeby nie wpisywać w przeglądarkę to, co chcecie znaleźć, tylko po prostu te strony, które używacie, sobie wrzucić w zakładki i trzymać, no bo bardzo łatwo się nadzieć na jakiś scam i niepotrzebne nerwy później są. Uważam, że najważniejszym postem tego tygodnia jest właśnie ten post. Najpierw go Wam przeczytam, a później skomentuję. Nic nie jest niezależne od warunków rynkowych, ale jeśli jestem z czegoś dumny, to z tego, jak udało nam się zarządzać naszymi wydatkami w stosunku do poziomu finansowania, aby zapewnić sobie zawsze zapas środków, którego zazdrościłyby nam niemal wszystkie inne firmy w tej branży. Myślę, że jedną z największych zalet pracy w funduszu hedgingowym jest to, że nauczyła mnie ona dyscypliny w rozsądnym zarządzaniu kapitałem Flare Foundation. Bardzo ciekawa myśl. Dlaczego ona jest dla mnie taka istotna? Mianowicie pokazuje, że Hugo ma tego świadomość, że ten cash flow i finansowanie jest super ważne i jego doświadczenie właśnie w tym hedge fundzie pokazuje, że on wie, jak zarządzać tym funduszem. Bo moją największą obawą na przyszłość jest to, czy Flare ma wystarczająco kasy, żeby przetrwać kolejny bear market. Nie wiem, kiedy on nastąpi.
Ale on kiedyś nastąpi, to każdy chyba jest tego świadomy, wcześniej czy później będzie. I wtedy się dowiemy, kto pływa bez majtek. Parafrazując znane powiedzenie Warrena Buffetta. Ważną rzeczą jest to, że jeśli Hugo tak pisze, no załóżmy, odłóżmy na chwilę cynizm na bok, że wszystko można napisać, załóżmy, że to jest prawda, więc on też myśli o tym, jak to przetrwać i ta dyscyplina w zarządzaniu funduszami jest bardzo, bardzo istotna. Więc bardzo mnie to cieszy, cieszę się, że taki post powstał i mam nadzieję, że on będzie prawdą i spokojnie Flare przetrwa tą zimę na krypto, bo kto przetrwa, wróci silniejszy na bazie znanej już antykruchości, o której też już kiedyś mówiłem. Co nas nie zabije, to nas wzmocni i mam nadzieję, że właśnie ten przyszły bear market wzmocni Flare i jego pozycję. Myślę, że wiele projektów zawinie wtedy mandżur. Już widzimy pierwsze jakieś tam końce projektów. I to jest oczywiście normalne, skończy się kasa, kończy się taniec. Mam nadzieję, że z Flare tak nie będzie i z Flare po prostu historia się potoczy tak, jak powinna się potoczyć w przypadku dużych, ważnych projektów. Bo myślę, że ludzie w Solanie, Ethereum, X R P nie obawiają się bear marketu, bo mają już te fundusze i tak samo będzie z Flare. Także bardzo, bardzo dobry post. G S A tutaj wrzucił taki krótki pościg i czytamy tak. Jeśli dołożymy do tego Flare, czyli data plus natywna interoperacyjność, Firelight, T E plus weryfikowalne obliczenia, Enosys, P M W, Safe Accounts i Zero Knowledge Compliance Layer, nie tworzymy DeFi, nie tworzymy Swift dwa zero, nie tworzymy Wall Street dwa zero. Stworzymy infrastrukturę, która pozwoli trwać temu systemowi. No i to jest bardzo, bardzo ważna myśl, ponieważ to, co my dzisiaj obserwujemy, pamiętajcie, to jest dopiero narodziny giganta. Mam nadzieję, że narodziny giganta i ten gigant robi właśnie podwaliny. Dobrze pomyśleć o tym w ten sposób, że na razie widzimy pojedyncze puzzle, nie widzimy pełnego obrazu i tak ma być. To jest jak najbardziej ok. Natomiast technologicznie myślę, że bardzo ciężko Flare zarzucić jakieś błędy, jakieś słabe punkty, tylko po prostu trzeba być cierpliwym. Ale nie wiem, czy wy tak czujecie, ja na pewno, że to jest naprawdę początek czegoś bardzo ważnego i bardzo dużego dla rynku, dla rynku krypto. Tu jeszcze jedna przypominajka od Flare, że niedługo zaczyna się głosowanie. No i tutaj w jaki sposób te głosy są liczone. Twoje głosy to są zwrapowane Flare plus zastejkowane w czasie snapshotu i delegacja nie usuwa tego prasa, prawa do głosu i fundacja plus V C nie mogą brać udziału w tym głosowaniu. Także niedługo już przed nami głosowanie. Natomiast Songbird miał swój update drugiego grudnia o dwunastej czasu U T C i tutaj jest zmiana technologiczna, większa efektywność, niższe koszty egzekucji i wsparcie dla nadchodzących y, modularnych innowacji lendingowych, czyli pożyczkowych. Także ten y, Songbird może też nie jest jeszcze taki do końca martwy, jak nam się wszystkim wydaje. Okej, fajnie. Oby Songbird wstał z kolan, bo no, jeśli patrzymy przez pryzmat price action, to rzeczywiście jest bieda. Jesus Rodriguez natomiast poinformował, że, że będą współpracować z Krakenem. No i tutaj jest artykuł, zostawię wam go w opisie, też warto przeczytać. Myślę, że też ciekawa rzecz, widać, że ten Kraken jest gdzieś najbliższy temu Flare i Sentora będzie właśnie z nimi współpracowała. Quantic natomiast zapytał, jaki powinien być główny cel na dwa tysiące dwudziesty szósty rok dla Flare? To jest bardzo dobre pytanie i też chciałbym poznać Wasze opinie w komentarzach. Także jeżeli macie jakieś zdanie na ten temat i co jest najważniejsze, to, to dajcie znać. Tu tylko pokażę Wam jeden post. Z perspektywy projektu myślę, że wszystko jest ok. Z perspektywy użytkownika bezpośrednie stablecoiny, depozyty stablecoinów z i na giełdy, możliwe może stablecoiny z innych krajów, tokenizowane złoto i srebro, no i karta kredytowa byłaby super. No i myślę, że ta karta kredytowa to rzeczywiście byłoby coś absolutnie epickiego i bardzo chciałbym z tego móc skorzystać kiedyś. No a tutaj jako uzupełnienie poprzednich postów mamy właśnie start naszego nowego głosowania. Więcej o nim było w poprzednim odcinku, także jeśli ktoś ma potrzebę, niech sobie przesłucha. Natomiast jeśli nie, no to tutaj macie informacje w linkach, które są w poście. Oczywiście link zostawię w opisie, także głosujemy. I na koniec A U wrzuciło to, na co czekamy w przyszłym tygodniu, bo ten tydzień rzeczywiście nie był bardzo intensywny, jeśli chodzi o wydarzenia na Flare, natomiast tutaj mamy kilka ważnych rzeczy, czyli pierwszego mamy trzeci od końca Flare Drop numer trzydzieści cztery, pierwszego też mamy Space. To chyba nie jest przypadek, że po Flare Dropie, kiedy wszyscy mają dobre humory, ten Space się pojawia. Później trzeciego Firelight jest odpalany, no i później plus nagrody dostajemy. Piątego kolejne nagrody F T S O. No i tutaj wskazują, że jest dosyć dobra szansa na to, żeby ten cap został facetów wypełniony i podniesiony. No bardzo jestem ciekaw tego trzeciego. Czekam na to i będę obserwował zarówno cenę X R P, jak i T V L na Flare i oczywiście nasz kochany token F L R też. Także myślę, że przyszły tydzień będzie dosyć interesujący i czekam na niego niecierpliwie. I to wszystko na dzisiaj. Dzięki, do następnego. Cześć.